Cześć, chciałbym odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytanie, czy do Hondy VFR można obniżyć siedzisko i czy poprawi to komfort podróżowania. Jest to tak naprawdę pojęcie względne, bo każdy ma swój tyłek i każdy ma układ bioder w jakiś sposób ukształtowany przez sposób życia. I teraz tak, jeżeli same siedzisko chcemy obniżyć, to bez problemu schodzimy 2 cm i możemy cofnąć miejsce o 2 cm do tyłu. Jeżeli chodzi o zagłębienie tego bardziej też można, z tym, że trzeba wziąć pod uwagę takie aspekty jak stelaż. Stelaż wygląda następująco. I teraz jest tak, im niżej zejdziemy do wycięcia, tym mamy mniej miejsca, ze względu na to, że tu odpycha nas ten element w dół i ten element w dół, więc pozycja nam się stabilizuje tylko w tym miejscu na samym środku. Kolejna rzecz, jak jest nisko, te elementy, które wystają ze stelaża, będą nas uwierały w uda. Wiadomo, walczymy o centymetry, więc da radę obniżyć kanapę do VFR-ki i zrobić ją niską, no ale kosztem czegoś. Jeżeli zrobimy ją nisko, w miarę wygodną, żeby można było jeździć, ale też żeby było, wiadomo, dosięgać do ziemi, może się okazać, że tapicerka będzie do wymiany, ponieważ łuk, który będzie schodził w dół, będzie dłuższy niż to, co jest fabrycznie i trzeba będzie tapicerkę wymienić. Ewentualnie zrobić wstawki, które nie zawsze wychodzą no, względem całości, żeby było estetycznie. Jakby wygoda nie idzie w parze z estetyką. To są podstawowe zasady. Więc jeżeli chcesz obniżyć kanapę do swojej VFR-ki, jak najbardziej możemy to zrobić, tylko kosztem czegoś. Walczymy o centymetry, schodzimy w dół, kanapa robi się twardsza, ustabilizowane jest nasze miejsce, po prostu nie mamy dużego pola do siedzenia, ale to jest do przełknięcia. Jeżeli oczywiście potrzebujesz zrobić obniżenie czy modyfikację kanapy, wstawić może do niej wkład komfortu, niekoniecznie zmieniać powiedzmy wysokość czy geometrię, jest to do zrobienia, możemy zrobić naprawdę wygodną kanapę, tylko kwestia zadzwonić do mnie, ustalić co chcesz, ja doradzę, podpowiem, co możemy z tego zrobić. No i zapraszam serdecznie. Jakbyś miał pytania, oczywiście zostaw je w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć na te pytania tak, jak będę umiał i to, co będę wiedział.
Co do ceny. Każda modyfikacja ma swoją cenę. Nie mogę jej podać od razu tak, że ktoś napisze w komentarzu cena czy podaj cenę. Cenę ustalamy indywidualnie dla każdego człowieka. Każdej przeróbki jest co innego. Nie ma czegoś takiego jak cena. Cena może to kosztować i 500 zł, jak i 1500, jak i 2. Wszystko zależy od modyfikacji. Zapraszam do odwiedzenia mojej strony internetowej adacze.pl, no i subskrypcję moich kanałów. Zapraszam serdecznie jeszcze raz. Na razie, dzięki, cześć.